No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry trzy trzy v trzy, ze mną Ezio
Witam.
oraz Kakap.
Siema.
I gramy na nowej mapce. Bagiennej, tak?
Bagienna, ta.
Gramy na Artura, Edwina i Jaśka.
Oni tam mieli Mroczne Elfy, Imperium i Mrocznego Krasnala?
Mroczne krasnale. Ta.
No.
Baśniaczek.
Na mrocznego elfa.
Gitara.
No nawet, nawet.
No, chociaż tak na Imperium taki średni.
Ale Imperium jest po mojej stronie.
To ja gram na Mrocznego Elfa.
Ja na środku jestem.
Ty grasz na mrocznego elfa, tak.
O kurwa, to ja na Edwina, no to będzie ciekawe.
To on pewnie w łuki pójdzie.
Mm.
Oni te jego maszynki.
Nawet nie wiem, gdzie tu są kopalnie.
Nie no, duża ta mapa wam powiem.
W twojej bazie.
Nie będę miał, pro... Nie będę miał problemu z limitem.
Nie, nie powinieneś mieć. Tam z tyłu masz jeszcze dużo miejsca.
To we mnie mogą wchodzić tylko od lewej strony, tak?
Tak. No chyba że nas zabiją, to wtedy z naszych baz.
O, to Minos mi może krychy sypnąć.
Próbujesz teraz?
No.
Czysto.
Są tu jakieś posągi, trzeba na coś uważać.
Nie. Nie ma posągów.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
A kopalnie jakieś po naszej stronie? O.
Tak. Dwie dwójki dla ciebie wrogu i, i dwie...
Metal jakiś znalazłem tylko.
Tak.
A gdzie ta druga?
Po jego stronie. Może złapiesz.
Natychmiast! Natychmiast! Spójrzcie na moje dzieło. Przynoszę wiedzę. Uciekajcie stąd. Lękajcie, uciekajcie stąd. Spójrzcie na mnie.
Jesteś pewien?
Rozpaczajcie. Uciekajcie stąd.
Gotowy do zabawy? Jesteś pewien? Ruszajmy.
Lękajcie się.
Masz nowe jednostki do dyspozycji. Czego znowu? Gotowy do zabawy? Jesteś pewien? To jest. Ruszajmy. To jest. Dobra, więc
Kamień krycha.
Badania zakończone.
Spójrzcie na moje dzieło. Jestem panem śmierci.
Badania zakończone.
Przynoszę wiedzę. Będziecie moi. Uciekajcie stąd.
Jesteś pewien? To jest. Gotowy do zabawy?
Matka Ziemia nie będzie miała nic przeciwko.
Twój bohater został zaatakowany.
Gotowy do zabawy? Przynoszę wiedzę. Uciekajcie stąd. Lękajcie się mnie. Będziecie moi.
Badania zakończone.
Uciekajcie stąd. Lękajcie się mnie. Uciekajcie stąd.
Rzucisz krychą minus?
Przehandlowałem ją to dopiero.
Mm.
Mogę ci setkę rzucić. Poszła.
Czego znowu?
Przynoszę władzę.
Twoje Badania zakończone do dyspozycji.
Super, ja sobie te trzy robię.
Gotów do ważenia.
Słońce dla moich liści.
No, kryształ, możesz po te impy pod mój kryształ podesłać, bo on tam przyjmuje.
Za świat lękajcie się mnie. Spójrzcie na mnie, rozpaczajcie. Będziecie Uciekajcie stąd.
Gotów do ważenia.
Badania zakończone.
Mortis noctum. Mortis noctum. Mortis mortis. Terra colontum. Mortis. Zabijajcie. Potrzebuję więcej mocy.
Gotowy do zabawy? Twoje budowle zostały zaatakowane. Jesteś pewien? To jest. Ruszajmy.
Żelazne golemy na środku jak coś.
Gotów do ważenia.
Gotowy do zabawy?
Gotów do ważenia.
Będziecie spójrzcie na mnie, rozpaczajcie.
Gotowy do zabawy?
Uciekajcie stąd.
Mnie panie.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Gotów do ważenia.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Matka Ziemia nie będzie miała nic przeciwko.
Gotowy do zabawy? Popatrz no tylko.
Spójrzcie na moje dzieło.
Gotów do ważenia.
Jesteś pewien? Twoje budowle zostały zaatakowane.
Gotów do ważenia. Gotów do ważenia.
Przynoszę wiedzę.
Idą na mnie. Oj, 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 oj.
Wysyłam.
Golemy.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Gotów do ważenia.
Potrzebujesz więcej metalu.
Przynoszę Uciekajcie stąd.
Gotów do ważenia.
Zabijaj szybciej. Uciekajcie stąd.
Gotów do ważenia.
Tak sprawiedliwy?
To jest.
Mam wszystko i mogę ruszać.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Jesteś pewien?
Gotów do ważenia.
Strasznie ten minus tutaj boli, kurwa. Strasznie wolne te bazyle są.
No mogłeś mu Herosa zabić. Zobacz. Po mojej stronie możesz wejść.
Nie patrzyłem, wiesz, mogłeś patrzeć.
Dawaj, dawaj. Tym wojskiem.
Idę, idę.
Jestem panem.
Gotów do ważenia. Gotów do ważenia.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Zrób sobie kupę kamienia i mi wyślij. To będzie dobre.
Słońce dla moich liści.
Kryształ macie?
Ważenia.
Co ty? Ani trochę.
Może mały koktajl?
Też nie, też nie będę miał teraz.
Czego znowu? Twoje budowle zostały zaatakowane.
Kamienia narób dużo.
Gotów do ważenia.
Mogę pięćset wysłać?
No, wysyłaj.
Masz pięćset.
Słońce dla moich liści.
Ruszajmy.
Na pewno spodoba ci się mój nowy przepis. Nie poganiaj mnie. Gotów do ważenia. Gotów
U mnie te golemy są.
Jesteś pewien? Jesteś pewien?
Teraz tobie, no, na środku.
Popatrz na tylko.
Ale to chyba
Na pewno
nie sprawi ci problemu jako minus teraz.
Poczuj ziemię. Natychmiast! Przynoszę władzę. Lękajcie się mnie. Przynoszę wiedzę.
Mogę kamienia wysłać komuś.
No możesz wysłać.
ważenia.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Gotów do ważenia.
Dobra, nareszcie mam te pięć, te cztery znaczy się.
Badania zakończone.
Padły mu wszystkie golemy.
Mam wszystko do ważenia.
I pięknie.
Może mały gotów do ważenia. Gotów do ważenia. Wszystko i mogę ruszać.
Ja od razu robię gniazdo na harpie.
Może mały koktajl? Gotów do ważenia.
Badania zakończone.
A płonące naukach już.
Oczywiście.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Może mały koktajl?
Spójrzcie na moje dzieło.
Gotów do ważenia.
Nie wiem, toporników robić chyba nie bardzo, nie?
Gotów do ważenia.
Będziecie moi. Uciekajcie stąd.
Oporników? Chyba nie.
Gotów do ważenia.
Nie pyla się.
Gotów do ważenia.
Krychy nie macie.
Nie, nic.
dwieście mogę dać.
Potrzebujesz więcej kryształów.
Złota mogę pięćset komuś, komu.
Mi możesz dać.
Poszło.
On tu krychę mi przejmuje. Ja ten jeden stack ci zostawię pod bazą jak coś.
No spoko.
Badania zakończone.
Same bazyle wystarczą, wiesz, chyba te minuski możesz zabrać. No chociaż miał jakieś tu jednostki zasięgowe.
Spójrzcie na moje dzieło.
Mm.
Gotów do ważenia.
Mam jakieś kwazoce, tu jest. No ja się tu biję, tracę minusy.
Już lecę.
Ja będę potrzebował pomocy na środku.
Pierwszymi demcami lecę.
No bo tu dużo tego idzie.
Tylko że te... No. No to może być problematyczne tutaj. Postaram się wjechać od tyłu w to.
Badania zakończone.
Przejmuję ci tak w ogóle.
Przebudowa ukończona.
Jak to Artur?
Zabijaj szybciej. Potrzebuję więcej mocy.
Masz zbyt wielu ludzi.
No nauczników tak zmasowanych to ja ci nic nie zrobię.
Przebudowa ukończona.
Nawet dymcami.
Podejrzewam.
O, no już maszyny mają. Katapultą mi obija ten, wieżę. Ja z tym nic nie zrobię.
A, tam są, dobra. To idę
Kap
Badania
dęboludami.
szamanów.
zakończone.
No, dawaj.
Jakoś od tyłu.
Czego znowu?
I szkiele.
Na pewno spodoba ci się mój nowy przepis.
Dobra, rozjebałem katapultę chociaż. Pier, pie, pie, piekielniki już są.
Ty, dawaj te bazyle do przodu, będziemy pchać.
Badania zakończone.
Rozwalimy może trochę Imperium. On tu potracił strasznie dużo tego.
O, idę, idę. No wiesz co, oni mnie skończą ogólnie.
Masz zbyt wielu ludzi.
E, pomożesz mu?
Ja nie mam...
Cinek?
Wysyłam tylko od tyłu tam.
Natychmiast! Na korzenie drzew! Natychmiast! Powróciłem z zaświatów. Ziemię. Tak, sprawiedliwy?
Oczywiście.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Mam wszystko i mogę ruszać.
Dawaj, dawaj.
Co, no ja tu w bronie się bawię, ja tam ci na mówię to puszczam.
Mi bazyl. Dobra, okej.
Masz zbyt wielu ludzi. Badania zakończone.
Tak, sprawiedliwy? Tak, sprawiedliwy?
Na pewno spodoba ci się mój nowy przepis. Zaraz to wymieszam.
Okay. Jedna ta to trochę za mało.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Przebudowa ukończona.
Ja nie, nie wiem, no... Ja tu padam ogólnie, nie? Ja nie mam armii w ogóle. On przejął tą zabudowę jeszcze, skurwysyn. No ta taktyka pod przejmowanie jest naprawdę legitna, nie?
No wszedłem tu dęboludami, ale czaro mnie rozpuścili.
Twoje oddziały zostały
No.
No to już...
zaatakowane. Przebudowa ukończona.
Dobre raski mi mają.
Ja już, ja już tu nic nie wyczaruję. Mimo to ten, przejmowanie budynków podczas ataków nie powinno być legitne, moim zdaniem. To jest w ogóle tak bez sensu. A Artur to tak abuzuje. No ale cóż.
Gówno mogliśmy zrobić na te, na strzałki.
No.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
A jakbyś tam topornika do wieży wsadził?
No, miałem. Nic nie dało. On ten, maszynami mi to zautrężował, wiesz? A zabudowę mi przejął, przez to te topory trafiały w budynki, a nie w ten, a nie w jednostki.
Przebudowa ukończona.
A ty demce dopiero robisz, kakap?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nie no, ja już demce mam, ale to jak wysłałem osiem demców, to te demce się tak, wiesz, w pięć sekund wyparowały od tych łuków.
Badania zakończone.
A teraz jeszcze z czaro to jeszcze gorzej będzie. To, to wiesz, no nic zbytnio zrobić nie mogłem.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Spójrzcie na moje dzieło.
Krychę jak macie, to ślijcie.
No ja ci mogę wysłać wszystko, co chcesz. E, kurwa, przejmuję ci budynki. Masz, Cinek. Kamienia też chcesz? Proszę bardzo.
Potrzebujesz więcej kryształów.
No już nie ma i tak znaczenia.
No, buduj se.
Oni też już robią ten, dobra.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No nie, nie zdążyliśmy nawet mapki ograć.
Twój ulubiony zawodnik jest. Cinek.
Jaki mój ulubiony zawodnik?
No zgadnij.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, kakap wyszedł, to ja też wychodzę.
No tam, mnie tam już od tyłu niszczyli, nie?
W sumie mieliście dwie rasy, co nauki nic nie mają.
No.
No.